Bo tu troszkę można spaść.
A tu leciutko wystarczyło.
No dobra, punkcik jest. Nie, nie, nie!
Dobra.
Parkour on Panto part
Dobra.
Parkour on Panto, part piąty.
5!
Parkour on Panto.
A tak, parkour Panto.
Parkour on Panto, so please
Easy podobno jest.
Parkour on
Jest easy.
don't push
Panto.
Mój skill dzisiaj zawodzi całkowicie, więc mam
me, in my arse, please. Please.
Okej, but...
nadzieję, że będę coś zrobić.
O nie, ten kolor samochodu, co jest?
No nie, Cybori, no, no, no.
O nie. Przepraszam.
O, pyk, dobra, ale
No, no, no.
Bordowy jakiś taki.
driftem wchodzę. Jak to auto szybko jedzie, co tu się wydarzyło?
Oż ty. No kurde,
A, dobra.
Boże, lewo.
hamujemy!
No tak, nie widziałem.
Ludzie, Sylo z Ćwikłą, weźcie użyjcie tych mózgów, pliska.
Co?
Dobra, jedziemy Matizem.
Ja jechałem ostatni, to nie widziałem.
Dobra, no to Ćwikła użyj mózgu, pliska.
No ja
Tego?
<laughs> Nie, dobra, gówna psiego, nieważne.
się na was uderzyłem.
Uwaga, uwaga, uważaj!
Ale powiedziałeś teraz.
Bo tu jest jeszcze jeden zawodnik. Przed mła.
Uważaj, byczku, uważaj.
Dobra, cofnę się, żeby nie było.
Czekaj, jak to powiedzieć po angielsku? Przed nim.
Before him.
A nie, no, Pietrek jakoś tak powiedział.
<laughs>
Ja chciałem, wie, skontrować go jakoś powiedzieć.
Mła! Przed mła. To nie po angielsku.
No tak, to nie wiem po jakim.
A to jest po angielsku. To jest po... Jasne, że to jest przecież po niemiecku.
Ja ci powiem przed tła. O.
<laughs> On du
On du tła, rozumiem.
Ta.
toi.
Arari konsikonsa.
Bonsoir, Olimpia.
Taki raper, mówię wam.
To jest.
To jest.
Ta, raper.
To jest.
Co jest?
Czekajcie, bo tu chłop blokuje
No, afera jakaś się zdarzyła z przodu.
Jak tu trzeba jechać?
przejazd.
Teraz tutaj, teraz tutaj.
No Ćwikła, musisz poczekać.
Pyk.
O.
Musisz poczekać, Ciko.
<laughs>
Tak jak on. Widzicie?
Tak jak on.
A tak na przykład Ciborik?
No i rura, rura.
Ja nie wiem, o
Okej, już
Dobra.
co chodziło tam.
przyjechałem.
O, sobie jedzie tutaj Shepard.
Boże, to...
Ej.
No czekaj, czekaj, bo to się trzeba rozpędzić.
Moja głowa nie jest pusta.
Moja głowa jest pusta.
Czekajcie, bo tu trzeba się chyba...
A moja jest...
No, no co jest, kur...
O, udało się. A zjechałem mniejszym rozpędem od ciebie.
Kurwa. Dobra, pytanie teraz, czy tu z rozpędem trzeba pewnie to
Co tu robi?
Ja cię dupia, ja pierdzielę, no dlaczego to się tutaj tak
zrobić.
Dobra, ej, tu punkty są, czy nie?
zawala?
Eee, ci dupia!
Jedź tu, chłopie.
Mamy tam wysławszy.
Wyszła cię.
Aż taki parkour.
Wysławszy, nie?
Dobra, jedzie kolejny. O, pojechał normalnie.
Tam się musisz rozpędzić i pojechać po prostu, no.
Tak.
Dzień dobry.
No!
Dzień dobry, czy chcą panowie porozmawiać o polityce w Polsce?
Ta.
Nie! Sylo!
No musiałem się rozpędzić
Czemu ty
Nie! Nie,
troszkę.
cofałeś?
nie, nie. Kuźwa.
O.
Rozpędzić musiałem troszeczkę, bo inaczej bym nie przejechał przez tam.
To krzycz, że się gdzieś tam rozpędzasz.
Boże, to ma taki duży
<laughs> Widziałem, że
Ale to tego w sumie nie wiem.
hitbox, weź.
w dupę zapakował.
Uwaga, bo ta rura tam ma duży hitbox i zrzuca. Weź.
Nie zrzuca tego, nic nie widać, to jest najgorsze.
Yes.
Yes, my lord.
Indeed.
Jest malut!
Ty żeż w żopu.
Rura ma duży hitbox i zrzuca.
<laughs> Co?
Ćwikła kłamiesz.
Jak? Chciałem mu przejechać tak, wiesz, Tak, mam duże
Ćwikła ma duży hitbox.
Haha!
hitboxy.
No.
No, jak robiliście wcześniejszą mapę, to sobie trzy kawałki pizzy zjadłem.
Shepard? Co?
Oho!
To co?
Dawaj szybciej, no.
A to kolejna pizka, czy ta sama?
Nie, no zostało jeszcze trochę.
A.
Jeszcze trochę zostało. S?
Szybciej z tą lodziarą tam!
Myślałem, że Hogaty z przodu by mi się pojawiło jego nic tutaj. Ty jadę pierwszy!
Mamy.
O, ale co się wydarzyło?
Nie wiem.
Nie!
Jesteś pewien, Sylo, jak jestem wyżej od ciebie?
Jest!
Przed całym punktem?
No to co?
O, ty, bo ja tu nic nie widzę, co jest?
To wy na górze już jesteście?
Ja się patrzę, jak mapa pokazuje, jest?
Tak, ja już mam...
O, tu trzeba się rozpędzić chyba. Znowu.
Masz krzywe nogi jak srasz.
Ha!
Dobra.
Nie, no i mnie wydupi!
No w sumie każdy chyba ma, no.
To.
No tak.
Chyba że ktoś cosplayuje słynnego skoczka, Jana Mateję.
Jan Mateja na belce startowej, proszę państwa.
Ta.
A to był Jan Mateja, tak by the way.
Co?
Skoczek.
To nie, był Robert Mateja, ale dlatego mnie
Matejko to on rysował, ja wiem, ja wiem.
A, dobra, to mi się pomyliły imiona.
zastanawia, kto to był Jan Mateja.
<laughs> Się imiona pomyliły.
No Jan Matejko, no jemu się powaliło przecież kappa.
Ta, ja bo miałem o tym słynnym skoczku.
<laughs> Tak było powalone.
Chłop ze skoczków pomylił, ewidentnie.
To co, zdarza się czasami, no co.
Jan Mateja.
Jan Mateja.
Nigdy żeś skoczka nie pomylił.
<laughs>
Z laufrem co najwyżej.
Ta, o, skąd?
Haha.
Już wiem. Dobra, nic.
No. Skąd wiesz, co wiesz, no?
Nic, nic.
Szybciej z tym ciboringiem!
Nie.
Nie.
Wolno tak upędzać.
Przepuść mnie. Na bok.
Czekajcie, bo się...
No nie, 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 nie!
No, czekaj, Shepard.
Czekam.
Teoretycznie tutaj mogę spaść troszkę, ale... Dobra, spadam, ale tylko troszkę.
Ostatni przeskok to był.
Bo tu troszkę można spaść.
A tu leciutko wystarczyło.
No dobra, punkcik jest. Nie, nie, nie!
Dobra. Nie ma punktu. <laughs> Ale żartowałeś. To był prank, powiedz, że to był prank.
Ej, wy macie już punkcik?
Nie.
Tak, ja już jestem
Jeszcze nie.
Ja właśnie przed samym punktem.
na 12.
Mamy blisko, ale...
W dupie to mam. W dupie to mam. Słyszysz?
Oczy
Ćwikła?
Co jest?
pizza, ale
Tylko kto pytał.
W dupie to mam.
pytał się, który ma.
Ale ja to mam w dupie. To, że ktoś się pytał, nie oznacza, że ja...
Ja się zapytałem, czy macie punkcik, a nie który macie punkcik,
Dobra, Shepard, teraz żeby nie spaść.
Dobra.
by the way.
Dobra, jest punkt, ale lucky.
Dobra, ale żeby nie było niedomówień, to od razu
Ale powiem ci, że easy parkour, ale
Wiesz, nie trzeba więcej info niż było pytane.
Nie no, bo jest easy, no też, no tak nie róbmy.
jak się... Jakby się zdupił z samej góry, to bym chyba nie chciał jechać tego od nowa.
No, taki po prostu spokojny przede
Nomć.
Tak.
wszystkim.
Tak trzeba na Sheparda troszkę, tak wiesz.
T, T.
Trzeba, no bo spadniesz, to masz do powtórki później cały materiał z pół roka,
Nie wiem, co mi lusterko?
He, he!
nie?
No.
Chłopie.
Ripuwa jest.
No, jest ripuwa.
Ta lipowa to w pubgu była.
O, jest punkcik.
Aha.
I tu się Shepard wywalił na koniec.
No. No spadłem na najprostszym akurat tam, no.
Ja i tam Shepard to jest spadłem sobie.
O Jezus, ty! Za dużo AD, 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 AD.
Ajajajajaj, zostaw spokoju, AD, AD.
Nie, zawiesiłem się. Dobra,
Pan mnie musi tak w dupę?
Ty raz cię delikatnie uderzyłem tylko.
O Boże!
A, może ja bym w ogóle nie chciał ani razu być uderzony,
O Boże, ile
No, to masz pecha, to nie jest...
nawet delikatnie.
cofnęło!
To lusterka.
Nie ma sensu.
Ej, ale patrz, jaki to jest idiota ten kierowca w tym samochodzie.
No.
Lusterka składa i się zmieści, no.
Ale idiota.
No, ale debile Rockstara nie wymyślili tego, że
<laughs> Ale debile.
Składania lusterek, jak można czegoś takiego nie zrobić?
składać lusterek, nie? Szczególnie na tych mapkach.
Tylko 200 modeli pojazdów.
Ja dupia, no jak mogli w ogóle na to nie wpaść?
<laughs> Sylo.
Nie, no ja dzisiaj mam matematyczne, to jest złote myśli.
Ale Sylo tak <laughs> O Jezus. Aha, zabawne.
Chłop co tam keknął.
Nawet...
Ja nic mu nie zrobiłem, chłop po prostu przede mną tak uklęknął. A co?
Co?
Nic, nic, nic.
No, co zrobiłem?
<laughs> Co zrobiłem?
Ćwikła, skończyłeś już mapkę, czy jeszcze nie?
Co zrobiłem?
Nie, jadę jeszcze. Jestem na momencie, w którym się zawiesiłem wcześniej.
Się
Akcji.
Tak, też.
Dokładnie.
Siema, Shepard.
Cześć, nie widzę cię nawet.
Ja jestem na górze. O,
Ho!
O nie, to jest chyba ten moment.
spadłem jeszcze raz! Jak dobrze, że jeszcze raz mogę sobie przejechać tę mapę kochaną.
No, to jest ten moment.
Ale jestem w dupie aktualnie.
A, jeszcze raz spadłem.
A, to jest taki długi ten!
Ta.
Bez checkpointa.
Siema, Shepard.
Cześć. Czemu ty mówisz do mnie cały czas siema?
Też bym chciał przejechać.
Ja cię nawet nie widzę.
No bo ja cię widzę i spadam cały czas, <laughs> jestem obok.
No i co?
Aha. Aha.
Też bym chciał do was dojechać.
Dobrze. No to dawaj.
Wcześniej jak jechałeś, to byłem wyżej, nie?
Aha.
Ja zamiast tak leciutko, to pojechałem mocniej.
Siema. Spadłem sobie.
Karamba. Gdzie ja tu mam teraz jechać?
O!
What the freak?
Dobra, teraz wjechałem na ten wąski przejazd.
Nie widzę tu nic! O.
Teraz powolutku, że...
I co jest, ja tu nie mogę wjechać teraz.
Ja tak samo nie mogłem, no mówię.
Nie!
O.
No, wjechałem normalnie.
Boże, belka mi zasłoniła.
Tak wiesza czasami.
Shepard, czy zmieniłeś nazwę na Belka?
Tak.
Ta.
Nie, nie Shepard mi zasłonił.
O kurde, belemole!
Ja kurczę pieczone.
Nie no, tam było gorsze słowo normalnie, ale sobie myślę, nie.
Dobry.
Nie, ta belka zasłania tutaj Shepard.
Nie no, tutaj to jest AD, tutaj do tym pontu AD to jest jakiś kur...
Shepard, czego mi zasłaniasz?
Sorry. Sorry, sorry.
Dźwika gadał, że masz nowy nick.
Mea culpa. Mea culpa.
Tak, Belka.
Tak, belka.
Belka.
Shepard, Michał, Shepard, Belka.
Lepiej belka, lepiej belka. I tyle mam do powiedzenia.
Już poza belką jest.
I tyle mam do powiedzenia jakby w tej sprawie.
Belka, Belka.
To.
Kręć tu, kręć tu.
O ty, jakie tu? Nie!
Jak spadnę, to zostanę czarownikiem.
No nic nie widzę!
No, ja też nic nie widzę i dlatego mówię, że jak spadnę, to będę czarownikiem, no.
O! Aha.
Gówno tu widać, no.
Tędy? O, cześć! Cześć chłopaki, co tam u was słychać?
6, 6,
Siema.
6.
Fajny Shepard.
6.
Wy nie wiecie, co to znaczy nic nie widzieć.
Fajnie. <laughs>
Jak
Gówno ćwikła, cicho
Dobra, tam.
wiecie w tym momencie, to nawet możecie oczy zamknąć.
teraz, nie komentuj. No. Psaj mnie w dupę.
Zamykam oczy.
Ja też.
Ale nie, tu gdzie ja tu jestem teraz.
Ty, no nie, no teraz to nie widzę, teraz to mnie okłamałeś.
A wszystko widzę, jak zamykam oczy.
Ale nie, teraz tu gdzie ten, tu, teraz tu gdzie ja jestem.
Zaćmienie mam, panowie, restart serwera, zaćmienie.
<laughs>
Halo?
Wait, dociągam.
Zaćmieni.
Tak, bo ćwika tutaj nic nie widzi, a dobrze punkt złapałem przynajmniej.
Kurde bele mole, no.
Nie, jak będziesz kawałek dalej jechał.
Oh Jesus.
Oh Jesus!
OG. We are
OG,
Oh Jesus Christ!
OGs.
OG is.
This is my OG. Guess who's back?
Jezu, ale dobrze, dzisiaj w żabce byłem na tej szamce, bym chłopie teraz się chyba zesrał.
Back again.
Dobra. Uff.
I pyk.
Boże. To ja dziduję stąd. Narka, narka.
No.
Na razie.
Gdzie ty ćwikła tak nic, nic, nic nie widziałeś, zero?
Ale się powstrzymał, ale się powstrzymał, ale się powstrzymał. Co mówisz? Co?
Znaczy ćwikła.
Hmm?
To, co ja?
Że oczy trzeba zamknąć, bo nic nie widać całkowicie, ani nic, nic, nic.
Zaraz ci powiem, w którym momencie <laughs> możesz już zamknąć oczy.
No pewnie będziesz zaraz w tym momencie Sylo dopiero, no jeszcze.
Ja jestem w tym momencie.
Jak, czekaj, zaraz luknę, czy jesteś w tym momencie.
Patrz. Pato.
Luknij, ćwikła. A, dobra, trzeba.
Lukaj mu tam.
A zapój żurawia.
Tak, to był ten moment, Shepard, tak. Tuż
Nie. Taki.
Gdzie tu trzeba teraz? O, tutaj, dobra.
się tak kamerka bugowała, że że ten strzał.
Aha.
O kurde. Hello?
Kamerka mu się tak bugowała, że...
A, wąskie przejazdy!
Dobra, myślałem, że mi się auto zniszczyło na tym dziadostwie, ale udało się wyjechać z tego jakoś.
Tak, to...
No cześć, Sylo.
Siema. Co, spadłeś? A nie, jesteś tam.
Nie, jestem nad tobą. <laughs>
On jest nad nim.
Ta. Zamiana pozycji jest. Pyk.
Co?
No co, zmiana od tego, bo mi skoczyło na trzecie miejsce aktualnie.
No i przecież jesteś trzeci cały czas.
Nie, bo przed chwilą byłem czwarty.
Nie no, naprawdę. Masz by cię w dupę.
Nie wiem, trzeci jesteś cały czas ogólnie.
Cię w dupy!
A.
Jakby to Sylo mówi.
Dobra, delikatny podjazd.
Jak ci tylko mogę powiedzieć, że cały czas jesteś czwarty, Sylwester Chan.
No czwarty jestem teraz już.
Sylwester Chan!
Ajaja.
Oj, oj, oj. No nie!
Nanda.
Ty kurw!
No, miałem tak samo, przed samym punktem wcześniej.
Pieczy ona.
Kurcze, purcze, no.
O nie, no się zagapiłem, bo mi się zaświeciło z prawej strony i...
To prawda, zaświeciło ci się z prawej strony.
Serio, to jest taki duży...
O co jest?
Ja ze dwu na chwilę.
Co jest?
Nara!
Srać idzie.
Ty co? Ej, co jest? Ej, co jest? Hogaty mnie zaraz dogoni, on to zrobi za pierwszym razem, ja powiem, a.
Serio? To nie...
Ja mam kawałek do ciebie, panie Shepard.
Nie masz, nie masz, nie masz. Ty już jesteś tu, gdzie ja, w
Ja chyba jadę
No, punktu nie
sensie.
to niewidzialne to.
złapałem.
Dobra, zrobiłem.
Spadłem na samej górze.
Jesus.
Są przeskoki.
<laughs> Sylo, zorientowałem się w ostatniej linii.
Dobra, mam punkcik.
Cześć, Hogaty, dobra jesteś.
Gdzie ty, Shepard, jesteś? Patrz, ile ja mam do ciebie jeszcze, chłopie! Ty masz kolejny checkpoint, jak mam cię dogonić?
No to jest...
W jaki sposób?
Nie wiem.
Niby. Chłopie.
Nie wiem.
Co ty dupisz w ogóle?
Co ja dupię? Nic. Aktualnie? W zasadzie nic.
Ty przejazd zwykły miałeś, gościu.
O, dobra, Jezus, koniec.
Ej, nie rozumiem!
Nie, bo ja tam nie mogłem tego zrobić, no właśnie na tym przejeździe, dlatego mówiłem, że dojeżdżasz.
Miałeś zwykły przejazd miałeś dosłownie i się...
Dlatego mówiłem, że dojeżdżasz, bo tam było, wiesz.
No nie wiem. Ale ja miałem bardzo dużą sprawę.
O Boże.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.